Witam Was bardzo serdecznie, z tej strony Rafał Baran z Życia na Filipinach. Słuchajcie, jest niedziela, jak jest niedziela, to jest czas na wycieczkę rodzinną. Tak więc razem z całą rodziną jedziemy w całkowicie nowe miejsce, a Wy pojedziecie z nami. Zaczynajmy. Witam Was jeszcze raz. Słuchajcie, jesteśmy dzisiaj w Sibulan. To jest miejscowość położona jakieś dziesięć piętnaście kilometrów od Dumaguete. A w zasadzie to, jakby nie patrzeć, to jest tak naprawdę zaraz za Dumaguete, tylko że wiecie, Sibulan, Sibulan to jest bardzo duże miejsce i ciągnie się wzdłuż tak naprawdę wybrzeża, czyli możecie bardzo szybko się dostać, ale tak samo to ciągnie się w górach. A my w tym momencie jesteśmy właśnie bardzo wysoko w górach. Nie nagrywałem tej drogi i żałuję, ale na końcu tego filmiku wrzucę Wam takiego timelapsa, troszeczkę przyspieszonego, z całej tej drogi, jak będziemy wracać, bo trasa była po prostu niesamowita. Ja nie wiedziałem, że my tak wysoko zajedziemy w góry. No jesteśmy praktycznie na szczytach. Ja wiem, że może tego tak do końca nie widać, ale dobra, ale co tutaj robimy? Bo tutaj są tak naprawdę dwa miejsca. Pierwsze miejsce... What? Nana, you scared of dog? Pszt, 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 pszt. Jesteśmy, słuchajcie, w górach, bo tutaj jest... E, okej, tutaj jest Highland Resort, takie miejsce, tam zaraz za tym płotem, jak zobaczycie sobie, gdzie można rozstawić namioty. I my teoretycznie przyjechaliśmy to zobaczyć, to miejsce. Ja tutaj Wam też wstawię w opisie nazwę tego miejsca i lokalizację. Ale druga rzecz jest taka, że tam właśnie już poszła Christine do góry, ponieważ tam Christine brat pracuje na takiej farmie jakiejś, co to jest prywatna farma, tylko po prostu ciocia nasza chciała ją jechać zobaczyć. <laughs> I, I brat powiedział, że tutaj można dojechać samochodem. No może takim cztery na cztery z odpowiednim ogumieniem, ale ja nie wiem, jak tutaj ktoś wyjeżdża. Nie mam pojęcia, ale idę się przejść, słuchajcie, bo <laughs> Krystyna już tam poszła. Emilia z Gabim, Nanaj i ciocia czekają, bo ona poszła zobaczyć, czy tam rzeczywiście się można dostać. A ja oczywiście mam piękne białe buty, które dzisiaj rano nawet myłem. Także będzie idealnie, żeby się ubrudzić. Ale ogólnie nasza niedziela wygląda bardzo fajnie, bo rano pojechaliśmy na market do Walencji, żeby sobie zjeść śniadanko. Nie chciałem nagrywać, bo w zeszłym tygodniu był dokładnie ten sam market, ale dzisiaj dostałem moją epicką kanapkę w pieczywie ciabatta i była super. No, rewelacja. Później byliśmy chwilę na kortach pickleballowych. Miałem okazję poznać kilku nowych Polaków, którzy przyjechali na Filipiny, którzy też tutaj mieszkają. Pozdrawiam bardzo serdecznie. Powymienialiśmy się kontaktami, więc będziemy w kontakcie teraz. Widziałem się z Michałem Dudkowskim, bo akurat przyjechał, wrócił z Polski. I, no i w zasadzie wsiedliśmy w samochód i pojechaliśmy tutaj do Sibulan, żeby to zobaczyć, jak to wygląda ta farma. Ale droga, no tu jest niesamowita. Ja nie wiem, jak tutaj ciocia przejdzie. Zobaczcie.
Ja nie wiem w ogóle jak oni... Znaczy oni ty, tymi takimi, tymi, wiecie, to się nazywają easy ridy, czyli te takie małe gaziki cztery na cztery, to pewnie tutaj wyjeżdża ktoś. A weekendowo tutaj podobno pracuje brat Christine. Zajmuje się farmą, czy bardziej jakby ją ochrania. Ogólnie będę chciał też dzisiaj sobie dronem polatać tutaj. Specjalnie wziąłem drona, no bo widoki są niesamowite. Pogoda taka, wiecie, trochę można powiedzieć pod chmurką. Gdzie niegdzie, no ale jesteśmy bardzo wysoko w górach. W zasadzie to zobaczcie, my jesteśmy na wysokości chmur. Droga, no mówię, niesamowita. Ja po prostu w niektórych momentach nawet tak delikatnie się troszeczkę bałem jechać. Gdyby tutaj było mokro, to byśmy pewnie zrezygnowali, bo takie zakręty ostre, w ogóle bez barierek, zapomnijcie, że są jakiekolwiek barierki. Zresztą zobaczycie to na filmiku, jak będziemy wracać, bo chcę to nagrać, bo to musi, to będzie naprawdę bardzo fajnie wyglądało. I może nawet to całość wrzucę na jakiś osobny kanał, jak będziecie chcieli, w normalnym tempie, ale to napiszcie mi w komentarzach później. Czy chcecie na przykład na tym drugim kanale, co jest, żeby po prostu wrzucić taką surówkę, cały taki, wiecie, materiał z przejazdu samochodem, z jakąś muzyczką, bo to po prostu ładnie wygląda później. Ja nie wiem, gdzie jest ta farma. Jak my tutaj mieliśmy samochodem dojechać? No bez kitu. Wydaje mi się, że warto by to było też poruszyć taki temat, jak na przykład ziemię w tego typu rejonach. I tutaj z tego, co się ja orientowałem, bo na przykład, wiecie, ktoś będzie chciał mieszkać w mieście, ktoś będzie chciał mieszkać w górach, a ktoś będzie chciał mieszkać na takim totalnym odludziu, jak na przykład to, z takim pięknym widokiem. Teoretycznie może, tylko że problem jest taki, że z tego, co się ja orientowałem, bo już parę razy miałem taką, taki, wiecie, pomysł, a kupmy gdzieś jakąś fajną działkę na szczycie góry. W sumie dalej mam takie pomysły, ale gdzieś tutaj w Sibulanie, żeby można było po prostu dojeżdżać, no jakieś takie nawet, nie wiem, tysiąc metrów kwadratowych, budować jakąś taką, wiecie, taki bunkier i po prostu mieć fajny widok, ciszę, spokój i tak dalej. Ale, ale problemy są z, z papierami do ziemi, bo te, teory, te tereny teoretycznie nie zostały w żadnym stopniu tam jakby rozdzielone. Tutaj w większości ludzie, którzy mieszkają, to mieszkają tak po prostu sobie na dziko, tam z dziada pradziada, nie? Ale nie mają tak jakby konkretnie praw własności tych ziemi. Więc nawet jeżeli byście szukali czegoś, nie, nie mówię, że wszędzie, nie mówię, że wszędzie, ale te akurat takie totalne odludzia, gdzie nas interesowało, to no to teoretycznie nie, no to, to nie są działki budowlane, to, to w ogóle są jakieś tam, już pomijając to, że to są kosmiczne wielkości tych działek, a nikt wam nie sprzeda takiej jakiejś małej działki, tylko będzie chciał sprzedać całość, więc yy, no można powiedzieć, że to jest jeszcze utrudnione. Cenowo to by się bardzo fajnie spinało, bo, bo te działki, pomimo tego, że są na przykład bardzo fajne widoki, no to one są przeważnie na zboczach, więc cenowo mm, dobre by były ceny. Tylko że tak jak mówię, no infrastruktura tutaj to w zasadzie nie istnieje. Tutaj to jedyne chyba solary, Starlink, w zasadzie tyle. Dobra, ja nie wiem, gdzie ta Krystyna poszła. Podejrzewam, że ona poszła... O, krowa.
Taka sobie stoi tutaj, odpoczywa. Ale jaka ładna jest, jaki masz ładny kolorek. Taka zadbana nawet widzę. No. Zobaczcie tam. Jakie piękne widoki. A tutaj już Montaliny chyba nasze. To jest ten główny szczyt. Co, kroweczko? Hej. No dobra, krowę znalazłem. Ale powiem wam, że tutaj akurat aż nawet ładnie pachnie. Taką, wiecie, naturą. Taką delikatną wilgotnością połączoną z takim drewnem, bym powiedział. Coś w tym stylu. No nie wiem, ładnie, podoba mi się tutaj. No i nie słychać kogutów, nie słychać e, transportu drogowego, nie słychać żadnych samochodów. E, po prostu dżungla, las i, i tak dalej. O, ale zobaczcie na to. To też jest ciekawy moment, nie, motyw, nie wiem, czy wam mówiłem. Na przykład te opaski na kokosach, nie wiem, czy widzicie. Te metalowe, słuchajcie, to są opaski, które człowiek oczywiście zakłada i zakłada je po to, żeby szczury kokosowe się nie wspinały na palmy, żeby nie obgryzały kokosów i żeby te kokosy nie spadały, no bo ktoś po prostu chce później te kokosy sobie zbierać. Więc większość kokosów ma takie opaski, przynajmniej te kokosowe. O, tam też jest kolejna, tam też jest kolejna. Na różnej wysokości to jest robione. O, tutaj jest akurat na tej. O, Christine wraca. To jednak poszło tam jeszcze dalej. And?
Too far.
What?
Too far.
Too far? Then we not going there? <laughs> Your brat don't explain you?
He said a little bit farther with the goat farm. And I go there and it's <laughs> too far.
Yeah. It's still far?
And the lady said it's very, very far.
Wow, okej. Jak ja uwielbiam rozmowy Filipińczyków. Christ, brat Christine powiedział jej, że to jest zaraz przecież za tą farmą. No tak, zaraz za tą, tylko my idziemy tak już, nie wiem, no kilka dobrych minut. Mm, więc jest taka droga, a to jeszcze jest podobno jeszcze dalej. Więc ciocia tutaj na pewno nie dojdzie, no bo po prostu ona ma schorowane nogi, więc raczej nie będzie się jej chciało. A z dzieciakami też iść trochę nie ma sensu. Więc e, idziemy po prostu do tamtego resortu, tam gdzie było to ten widokowy jakby. Tam sobie może siądziemy, może się jakieś wody napijemy albo kawusi. E, ja tam wyciągnę drona, żeby sobie polatać. Będzie fajnie. A tutaj zobaczcie, jak ktoś ma swoją, znaczy też ktoś ma tutaj swoje kozy w ogóle, krowy. Fajnie to wygląda. No i tą farmę kokosową. No, tak sobie kózki tutaj latają. Krówki. No i te kokosy wszędzie. Ale naprawdę taka cisza, spokój. Fajnie to wygląda.
Bardzo fajnie. No ale nie ma opcji, żeby tutaj wjechać samochodem. Nawet nie próbuję. Powiem Wam, że teraz takie mam przemyślenie na temat mm, piania kogutów. Każdy, kto był na Filipinach, rozumie i wie, o co mi chodzi, bo to pianie kogutów jest praktycznie dwadzieścia cztery godziny na dobę. Nawet u nas w mieście to słychać cały czas, nawet na naszych kortach pickleballa to słychać cały czas. No wszędzie po prostu to słychać. Natomiast mi to naprawdę nie przeszkadza już. Ja po prostu jestem do tego tak przyzwyczajony, że to jest taki normalny odgłos, który, który jest cały czas. Mogę przy tym spać, mogę przy tym no wszystko robić. I czasami to na nagraniu się łapię na tym, jak już oglądam to, co nagrałem, że słyszę, że tam co chwilę są właśnie jakieś ten, jakieś odgłosy kogutów. I teraz tak, słuchajcie, dopiero teraz sobie uzmysłowiłem, co to jest cisza, bo tutaj jestem i nie słyszę tych kogutów. Słyszę tylko jakąś muzykę teraz w tle z tego resortu. Karaoke tam wyją pewnie do tego mikrofonu, ale nie słyszę tych kogutów i mówię, o kurde, ale fajnie, ale przyjemnie. A tak jednak w mieście no to jest strasznie głośno. No ale tak jak mówię, no jestem przyzwyczajony do tego. Po prostu takie mam dziwne odczucie, że fajnie by było czasami pojechać w takie odludzie, tak jak tutaj, choćby nawet sobie posiedzieć. No chyba że kupię sobie takie te słuchawki odszumiające dźwięk z zewnątrz, takie wiecie, jakieś najlepsze i po prostu i będę się kładł i, i wtedy będę się relaksował. I będę patrzył na zieloną ścianę, żeby z palmami. To gdzie idziemy, Emi?
Layo lagi ito kong gilakaw.
Tu widzę królika.
Gadalaga ko.
Chcesz zobaczyć królika?
Tak, tam jest królik.
Bali ba ko? Wag kay kanay.
Nie ma tam królika, tam jest tak daleko, daleko, daleko. Za daleko. Tam nie idziemy. Idziemy tam.
Sa to pa dito tumoy dai, layo aday.
Tam, tam jest królika.
Di mo makayag lakaw.
No mam nadzieję. I koza. Goat.
Wow.
Dobra, chodź, idziemy zobaczyć, czy tam są kozy. Barana nie ma. Baran jest tutaj. Tu jest duży baran, a tu jest mały baran.
<laughs> Baran is actually um,
What did you say?
Sheep. Dobra, teraz wam już mogę powiedzieć, jak to się nazywa, bo sobie przypomniałem i widzę na koszulce u kolesia. Highland Goat Farm. To jest miejsce, gdzie, no ja tu słyszałem o tym miejscu kilkukrotnie już, że tutaj można sobie z namiotem przyjechać. Nie wiem, ile namiot kosztuje, ale to nie mogą być jakieś duże pieniądze. Jest tutaj teoretycznie też restauracja, jest karaoke, jak słyszycie, jest basen. Wejściówka tutaj za osobę dorosłą kosztuje tak sto peso. Za dzieci pięćdziesiąt peso, za seniorów mają dwadzieścia pięć procent zniżki. I tutaj są tak samo takie kotycze chyba do wynajęcia, albo pod namiot, że na przykład można sobie namiot do środka stawić, albo chyba mieszkać.
But sa amoang restaurant, sir, is we don't serve heavy meal. We only have um tapsilog.
Snack? Sure, no worries. Or coffee, yeah?
Yeah, we do have coffee.
Yeah.
We have broad coffee, cappuccino, and instant coffee.
Perfect. Perfect, perfect. No, czyli kawusie się napije. Zobaczcie, takie kotycze można sobie też wynająć. No ogólnie tutaj droga, tak jak mówię, to, to jest tak bardziej dla takich ludzi, którzy no, lubią daleko gdzieś jechać w góry. A tutaj jest teraz weekend, więc akurat jest normal, normalnie są ludzie. Podejrzewam, że w ciągu tygodnia tutaj raczej by była pustka. Mnie osobiście dobija to, że tam ładują w to karaoke po prostu cały czas. To już nie chodzi o prawa autorskie, tylko po prostu, że oni no, są Filipińczycy, którzy potrafią śpiewać, ale przeważnie ja trafiam na tych, którzy nie potrafią śpiewać. Uuu, ale to są fajne te.
Ale to mi się podoba. To jest super. Christine, something like that. I love it. The big one.
Wow, that's so a big tree.
We can put it in, no, in the farm, in our farm.
Pickleball? Oh, gabi-gabi ni no?
And this one, the, the green one also. This is so cool. The green, uh, the around the, the post.
It will grow, Rafa.
But
Yeah, I hope so.
sometimes they call it
Zobaczcie, to jest ogromne.
I want to see rabbit.
<laughs> Jakie liście.
um this part is where our goats live.
Ogromne. A tutaj koleś prowadzi nas i pokazuje. Pszt, pszt.
Ano yung mga kuan diri ma'am, mga
Hello, sir, ma'am.
Honey. Hmm. Pszczółki też tutaj gdzieś są pewnie. Nieźle to zrobione. Znaczy taki wiecie, no to, tak trochę po filipin, filipińskim stylu, ale, ale można się przejść i kozy nakarmić, podejrzewam, więc dzieciaki chcą to zrobić. Królików chyba jednak nie mają. Keep goat closed. No.
Check the goat first or later?
Up to you.
Let's first go.
No to dobra, no to idziemy na kozy, chodź. Idziemy na kozy. Tam, no już. Idziemy kozy oglądać. Dobra.
I feel like I am
Dobra, o są tutaj kózki.
doggy.
Jakie ładne. Ale zadbane ładnie.
Oh, <laughs> the goats have their own
Ty, możesz tam wejść? No, go. Go, go. Nie bój się, Emi, nie bój się.
What if they attack?
Wow. You selling them also or?
Yes, sir.
Yeah? How much for the goat?
Um, we don't know the price because if you want to um avail some goats or ask about the price, you only talk to to the owner.
Ah, okay. Yeah, I can ask online, yeah? Facebook. Sure. No, można sobie też kozę kupić tutaj. We can go there?
Yes, sir.
I didn't go.
Tu. Zobaczcie, kózki. Ty, te są fajne. Zobacz, Emi, jaka fajna koza. Tutaj też jest koza. Tutaj też jest koza, wszystkie inne kolorowe. Jakaś ty jest ładna. Tutaj są białe jakieś. Tutaj jest też jakaś, jakaś inna. Tutaj, ty, zobacz jakie ma uszy. Popatrz, Emi, zobacz jakie ma uszy. Zobacz jakie ma uszy. <laughs>
So every bird nila is
Fajne w sumie z dzieciakami, żeby sobie przyjechać i popatrzeć na kózki.
Is that a baby goat?
Gdzie jest? No nie bój się, kochanie. Zobacz, ona sobie idzie tak po prostu. Jaka fajna. Zobacz, po... popatrz. Cześć. Cześć.
Yeah.
Hej, jak się woła na kozę? Och. Ty, a tam i od tyłu, tutaj, jok.
What is it?
Jaka fajna. No Emilia, chodź, chodź.
But they
No chodź.
That's actually a boy. No.
No chodź, chodź, chodź. Słuchajcie, tutaj są też jeszcze mm, przypięte imiona każdej kozy, bo każda koza ma imię i mogę powiedzieć osobiście, że poznałem Lady Gaga.
Lady Gaga?
Yeah, they, all the goats have a name, he just tell me, and this is Lady Gaga.
Winnie the Pooh.
Food na ginapalit namo.
Cześć, Lady Gaga.
Meh. Meh.
E, me.
Sunshine.
Można powiedzieć, że barany przyjechały do kóz. No, dobrze jest. Tutaj są same kobiety podobno. I like this with this.
Lami lagi ni.
Look like from the Star Wars.
Hello
Jest jak
Di lagi ni
Kitty.
z Gwiezdnych Wojen ta koza wygląda, takie, wiecie, te uszy.
nawong.
No uszy jak z Gwiezdnych Wojen, dosłownie. Jak ten takie postać, kurde, nie mogę sobie teraz przypomnieć kogo.
That kid is
Ale wrzucę wam tutaj zdjęcie może. Pomimo tego, że tutaj jest tyle tych kóz i tam, nie wchodź tam, Emi, jeszcze. Pomimo tego, że jest tyle tych kóz, słuchajcie, myślałem, że będzie bardzo tutaj, wiecie, no pachniało tym wszystkim.
so much food there. So much food.
Ale nawet nie. To musi być naprawdę sprzątane bardzo często, bo, bo jest tak...
Bah!
Nic nie czuć złego.
My beard.
Baran.
Sami panowie tutaj są. Zobaczcie, z jaką brodą fajną.
Import from Australia.
It's from Australia?
Yes, import from Australia.
<laughs> Importowana koza z Australii, ale cyrk. Ale jaka fajna!
Very big.
No?
Very big.
No, chodź, chodź, Emi.
It can jump over.
No.
No man.
Thank you, Lord.
Um, just be careful, sir.
Hey!
O!
They they pee.
Pink! A! Prawie mnie oblała.
Um, you wanna try goat feeding?
You want to... Which one? The big one?
No, no, the small one.
A, okej. Dobra, tutaj są sami panowie.
Um, as you can see, the brown at the corner, she's
Patrzę, czy przypadkiem po mnie nie polała, ale nie. Dobra.
yes.
Hmm.
Cwaniary.
No, dili ko.
No, Gabi, go, go.
Dili ra.
No.
Dera mo sagdan, Emi Gabi, picture.
No, I only want.
O dera sagdan, Gab.
Mafeed ka to? No, no, no. I want to feed the tiny one.
Sagdan sa.
The tiny goat. I want to feed the tiny one.
<laughs> Oj, boicie się teraz wejść?
The father.
Ah!
Look at the father.
Hi, Father.
Father goat.
Hey, Father God.
<laughs>
Goat God.
Amy, careful!
To pięknie się poślizgnęłaś.
No,
Emilia Baran, ej!
Careful.
I video you, go, go.
No, Krystyna. No, no dobra.
Go, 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 go.
Oh.
Gabi, Gabi. Ani food.
Oh, look here, look here.
I think this one is better.
Wait, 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 wait.
It's okay, thank you. My son's doing.
I have to.
No jedz, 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 no. O.
It's eating Yeah, maybe it's hunger.
Fajne. Zobaczcie, na tych krzakach to się nazywa, ja pierwszy raz to widzę tutaj, znaczy nie mogę sobie skojarzyć w ogóle, mulberry. Muszę to znaleźć w internecie, jak to wygląda, więc porównam wam zdjęcie. To jest chyba niedojrzałe jeszcze, ale trochę tak jakby taka czarna jeżyna, bym powiedział. To wszystko te krzaki to są tutaj ten, bo jesteśmy tak wysoko w górach, no w zasadzie na kolejnym szczycie. I tego wszędzie, wszędzie są te, te, te krzaki, tylko chyba nie ma sezonu na to. Ale też ciekawa opcja. Bardzo ciekawa. Jak widzicie, co rejon górski, no to coś innego próbuję robić. No i takie mulberry. Nie wiem, co to jest. Nie mogę skojarzyć nazwy, kurczę. Chodzi mi teraz to po głowie cały czas. A tutaj za bardzo nie ma dostępu do internetu, więc wiecie, trochę lipa. Dobra, wracamy. Idziemy do restauracji. Pakusko, fajnie wyglądasz. Z tą brodą kozią. Na początku myślałem, że to wejście sto peso to tak trochę to jest drogo, bo wiecie, bo tak naprawdę tylko po to, żeby wejść do takiego resortu górskiego i żeby później kawę kupić i jakieś inne rzeczy, to to drogo wychodzi. Natomiast e, jeżeli to tutaj tak naprawdę w to wliczone jest zwiedzanie i oglądanie tego wszystkiego, to naprawdę to jest spoko cena. No, żeby tak naprawdę wesprzeć ten projekt, moim zdaniem, bo, bo podejrzewam, że to i tak to mu się finansowo raczej nie spina, bo raczej nie przychodzi tutaj za dużo osób. A tutaj sobie ręce można jeszcze umyć. O, zobaczcie.
Bring water.
Spring water. Tada.
Ręce tutaj myją wszyscy, co dotykali kozy.
Pwede na ba ito mahinaw, ma'am? C R. Narami, kuan dito.
Ayaw lang, okay lang.
I tutaj jest tak samo woda górska, prosto z gór, ze szczytów.
Go, Emmy.
No tutaj sobie kozy normalnie chodzą.
Gawaan, haming-haming.
Dobra, idziemy, idziemy. No i oczywiście moja żona teraz musi zdjęcia porobić.
Mapicturan pa mo tanan.
Oh, si May pa. Very good ka.
Tak, no już musimy sobie zdjęcie robić. No to już robimy. Wszyscy ładnie stawać.
No dobra, polatane. Powiem wam, że fajnie to wygląda z lotu ptaka. Zresztą pewnie możecie napisać w komentarzu, czy wam się podobało. Ale miejsce, no, ma swój klimat. Na pewno ma swój klimat. Nie jest to miejsce, żeby tutaj przyjeżdżać za każdym razem, bo jest po prostu zbyt daleko. Ale co jakiś czas, żeby sobie odpocząć. Szczególnie podejrzewam, że w tygodniu by było lepiej, żeby to miejsce było puste. Siąść sobie, rozłożyć namiot, przenocować na szczycie góry. Bardzo fajne. Zostawię wam oczywiście link w opisie tego filmiku. Także, żebyście sobie popatrzyli na mapie, gdzie to jest. Wiecie, co jest gorsze od jednego Filipińczyka nie umiejącego śpiewać karaoke? Dwóch Filipińczyków nie umiejących śpiewać karaoke. Właśnie za mną są dwa zestawy do karaoke i oni tak naprawdę siebie przekrzykują naprzeciwko, kto będzie gorzej chyba śpiewał. Nie wiem, po prostu masakra. Nie to, żebym narzekał, bo ja lubię ogólnie, jak ktoś ładnie śpiewa, tylko wiecie, jeżeli ktoś nie potrafi śpiewać i w takim miejscu to jest, gdzie tak naprawdę chce się delektować się tym widokiem, tą ciszą i spokojem i nagle dwa różne karaoke idą naraz, to o Jezus. Aż mi ciarki po ciele chodzą. A tu jest jeszcze fajny punkt widokowy. Nie wiem, czy mnie w ogóle słychać, bo oni karaoke nawalają cały czas. Z widokiem na wyspę Cebu. Tam z tyłu. O, nie wiem, czy też będzie widać, ale tam już jest wyspa Cebu. Tutaj jest koniec tej działki. Tutaj jest pole namiotowe, które sobie rozstawili. No i tam namiot. Fajnie zrobione. Tak, żeby się chillować. Bardzo fajny wiaterek. My już pojedzone. Zjedliśmy sobie jakieś takie podstawowe filipińskie jedzenie. Oczywiście dziewczyny jeszcze zamówiły halo halo, czyli miks wszystkiego, co jest takim typowym filipińskim deserem, ale nawet nie miałem okazji, żeby wam pokazać. Teraz się już powoli zbieramy z tego miejsca. Eee, idziemy do samochodu. Pogoda o dziwo się utrzymała, ale były takie bardzo ciemne chmury przez chwilę, ale dosłownie żadna, żadna kropla nie spadła, więc o dziwo. Dobra, zbieramy się, zbieramy się. Let's go, let's go, let's go, ekipa. Ogólnie bardzo fajne miejsce i naprawdę, jeżeli macie czas, będziecie w okolicy i będziecie sobie jeździć tak bezcelowo motorem, to jak najbardziej możecie sobie tutaj wpaść. Nawet jeżeli lubicie podróżować, to przenocować. E, mi się tutaj strasznie podoba. Tutaj jest jeszcze napis tego, jakbyście szukali, ale w opisie też będzie oczywiście link. No i tu jeszcze rzut na to, gdzie byliśmy. Tam na końcu była ta restauracja. Piękny widok. Teraz akurat się nawet jaśniej zrobiło, więc te chmury chyba przegoniło wszystkie. No i teraz droga zjazdowa na dół. Czyli jakieś dwadzieścia pięć minut jazdy w dół. Krę-, krętą drogą. A ja z tej strony dziękuję, że byliście z nami. Mam nadzieję, że się podobało. Jeżeli oczywiście macie jakiekolwiek pytania, piszcie śmiało w komentarzu. E, subskrybujcie, komentujcie i lajkujcie. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. No i do zobaczenia za kilka dni w kolejnym odcinku. Pa!